A więc siemanko, z tej strony Mr. Dziobaki. Witam Was w następnym odcinku na moim kanale o ale tak. I dzisiaj Wam pokażę funny moment Dziobak. Jest to nowy odcinek na moim kanale, będzie dużo takich części, ale muszę nagrywać więcej odcinków. Więc ja już nie nudzę, zostawcie subskrypcję na moim kanale, zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście jeżeli odcinek się podobał. Z góry dzięki. Teraz wróci intro i hej hej!
Without you.
Jak to The Goat słuchasz, to mogę być już pewien, że wygrasz prawie w każdym odcinku, bo to, co ja buduję, to <laughs> no nie dziwię się, że w Build Battle jeszcze nigdy nie wygrałem. Z The Goat zawsze mieliśmy czwarte miejsce, czy tam dalej. Można powiedzieć, że gdyby nie ja, to The Goat by miała drugie, pierwsze, ale ze mną miała niestety szóste, więc smutna historia. Jak przez Dziobaka The Goat straciła swoją szansę na wygranie w Build Battle. No. <laughs> XD. Możecie napisać, jak bardzo agresywny jest Wojtopol dla Dziobaka. Schody do nieba.
Myślałem. Teraz mi pomóż, bo utknąłem i nie mogę wrócić.
Bardzo się cieszycie, że Wojtopyl wrócił. Bardzo się cieszycie, że Wojtopyl wrócił. Ja też się bardzo cieszę.
Pomóż mi.
Więc jaki Wojtopyl chcesz komentarz do serduszkowania?
Pomóż mi. Powracam.
Napiszcie komentarz, powracam, to zaserduszkujemy wam.
Ale pomóż mi, no. Pomóż.
Ale co?
No, nie mogę wrócić, ja mam diaksy, no.
No masz. Nieważne. Teams Blue.
Nieważne?
Sorki, że tak byłem kiepski w walce, ale mucha lata, więc... <laughs> O ja nie mogę. Czemu ja to nagrywam? No tak trzeba walczyć, a nie się zasłaniać murkiem. Wojto. A więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybować mój kanał. Z góry dziękuję. Ja się z tej strony z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku i pa pa!